Cześć, witaj. W tym krótkim wideo chciałem Cię zaprosić na mój webinar, który odbędzie się dzisiaj, link poniżej, a będę mówił o sposobach na pozyskiwanie klientów. W dzisiejszych czasach to jest naprawdę bardzo ważne, no bo otwierasz firmę i potrzebujesz sprzedawać. Każda firma musi sprzedawać, żeby przetrwać. Tylko jak pozyskać tych klientów, skoro jesteś nowy, skoro Ciebie nie znają, skoro Ciebie nie ufają? No cóż, najprościej to mieć polecenie. No sprawa wtedy jest banalnie prosta. Masz polecenie i ludzie przychodzą do Ciebie z polecenia, bo komuś zrobiłeś jakąś usługę dobrze lub sprzedałeś dobrze produkt, dzięki czemu ludzie Cię już znają, rozpoznają i dzięki temu przychodzą następni klienci. Jednak zanim do tego dojdzie, nikt o Tobie nie wie. Więc pierwsze, co musisz zrobić, to robić reklamę. Musisz zbudować markę. Musisz budować listę mailingową. Musisz tworzyć różne kanały dotarcia do klientów. Blog, media społecznościowe, YouTube. To już zależy od Ciebie. Ja wiem, to wszystko wydaje się trudne, to wszystko wydaje się być pracochłonne, ale tak naprawdę nie jest. Większość tych procesów można zautomatyzować i doprowadzić do tak zwanego lejka sprzedażowego, gdzie klienci od góry wpadają, przechodzą przez cały proces sprzedaży. Bo musisz wiedzieć, żeby w ogóle klienta zainteresować sobą, to przede wszystkim musisz mu uzmysłowić, że ma problem. Podam Ci przykład. Kobieta idzie kupować buty nie dlatego, że nie ma nic lepszego do roboty, tylko dlatego, że ma potrzebę, ma problem. Na przykład kupiła sobie nową sukienkę i nie ma butów, które by do niej pasowały. To jest dla niej z jej punktu widzenia problem. A być może po prostu stare się zużyły i nie ma, teraz zima idzie, nie ma w czym chodzić. Tak samo idziemy do zwykłej piekarni po chleb, dlatego że jesteśmy głodni, że potrzebujemy sobie zrobić coś do jedzenia. Nie dlatego, że idziemy na spacer. Po prostu idziemy w pewnym konkretnym rozwiązaniu problemu. Musisz zawsze myśleć w tej kategorii. Jak to zrozumiesz, to cała reszta procesu sprzedażowego będzie znacznie łatwiejsza, ponieważ będziesz kierował właściwy przekaz reklamowy, będziesz zupełnie inaczej komunikował się z klientami, dzięki czemu klienci Cię dostrzegą, klienci przede wszystkim obdarzą Ciebie zaufaniem. Jeżeli klient Tobie nie ufa, to nie kupi. Obojętne, czy to będzie chleb, czy to będzie samochód. Popatrz się, jeżeli nie znasz piekarni, no to możesz jeszcze zaryzykować i pójść spróbować kupić bułkę. Prawdopodobnie jak będziesz głodny, czyli masz problem, pójdziesz i to zrobisz. Będziesz zadowolony, przyjdziesz drugi, trzeci, dziesiąty raz. Nie będziesz zadowolony, nigdy nie wrócisz. Ale samochodu już w ten sposób nie kupisz, domu już w ten sposób nie kupisz. Wszystkiego, co jest odrobinę droższe, już w ten sposób nie kupisz. No bo nie wyobrażam sobie kogoś, kto będzie sobie szedł ulicą, zobaczy salon samochodowy, marka, której nigdy nie siedział, nieznana, w ogóle jej nie zna, jakiś twór, który do nas przypłynął z zagranicy, pierwszy salon w Polsce i stwierdzi, a zaryzykuję i kupię i wydam na to ileś moich dochodów. To się nie wydarzy. Domu też tak nie kupimy. Musimy nabrać zaufania. Wiedzą o tym najlepsi i dlatego są najlepszymi i dlatego wciąż sprzedają i cały czas wydają pieniądze nie tyle na reklamę swoich produktów, co na budowę swojej marki osobistej. Najlepszy przykład telefony iPhone. Każdy je zna. Czy znajdziemy tańszy odpowiednik w tej samej cenie? Ja uważam, że tak. Część osób się ze mną oczywiście może nie zgodzić. Mamy wolny wybór, ale uważam, że możemy znaleźć tańszy produkt, tylko będzie nieznany w tych samych pieniądzach. Czy go kupimy? Pewnie nie, bo jeżeli jesteśmy nastawieni na iPhone'a, to kupimy już iPhone'a. Jeżeli jesteśmy nastawieni na drogi samochód, na przykład na Mercedesa, to nie pójdziemy i nie kupimy Opla, prawda? Bo jesteśmy już nastawieni, bo mamy świadomość, że ta marka nam się pozytywnie kojarzy. I tak powinien wyglądać Twój przekaz reklamowy. I to wszystko możesz się dowiedzieć dzisiaj na darmowym webinarze. Tak więc, jeżeli masz 90 minut czasu, to zapraszam Ciebie poniżej, dowiesz się więcej. Zapraszam Cię koniecznie do zobaczenia wieczorem. Pamiętaj, link poniżej, a przy okazji zasubskrybuj ten kanał, bo w niedalekiej przyszłości pojawi się znacznie więcej wartościowej wiedzy. Do zobaczenia i cześć.